Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku, a dzisiaj przed nami Luminesca. Jest to gra eksploracji podwodnego świata, w której towarzyszymy bohaterowi o imieniu Lum. Przemierza on podwodną krainę w towarzystwie dziwnych stworzeń, które są pomocne przy rozwiązywaniu zagadek. Mamy tutaj minimalistyczną oprawę audio i wideo, a sama gra jest aktualnie w fazie alfa. Twórca Matt Glanville opisuje swoją grę jako krótką, atmosferyczną historię. A jaka jest Luminesca? Przekonajmy się. Mamy tutaj aktualnie dostępny tylko jeden rozdział. Jesteśmy pod wodą. Zaczymy, zaczynamy od tego, że nasz mały stworek, ten taki jasnozielony, może poruszać się w prawo, w lewo, w górę, w dół i poruszamy nim za pomocą kursora myszki. Mamy tutaj takie dziwne maszyny. Jeżeli wejdę w to koło, to tutaj zaświeci się światło. Ja już wiem, co będzie tam za chwilę, ale mam nadzieję, że was to trochę zaskoczy. Teraz mój mały bohater wygląda tak. Zobaczcie teraz, co się stanie. Zamienił się w takiego stworka dziwnego, małego, czarnego i możemy tutaj sobie świecić światłem. Zostanie to za chwilę wykorzystane do zagadek logicznych, które tutaj są w grze, ponieważ mój mały bohater Lum będzie zbierać sobie te małe zielone stworki, aby one mu pomogły przejść przez zablokowane tereny. Jest to tak ciekawie skonstruowane, że musimy się dostać na coraz głębsze tereny, zaświecać sobie światełko tak jak tutaj i dzięki temu mamy lepszą widoczność. Jak widzicie, bardzo ciekawe są tutaj światła. Jest taka głęboka woda, bardzo ciemno teraz. Muszę sobie poświecić. Mam nadzieję, że będzie coś widać. I mamy tutaj tego pierwszego stworka, którego musimy zabrać ze sobą. On powinien iść teraz ze mną. No niestety, aha, wiem, tam jest taki stwór i on go po prostu zjadł, więc tego nie mogłem zabrać ze sobą, muszę poszukać innego. Tutaj mamy kolejne światło, jest jeszcze widniej. No i tutaj są takie jakby rośliny białe, które przeszkadzają mi się dostać w niektóre miejsca. Tu chyba z lewej strony będzie jeden z tych stworków. On będzie podążać za mną. Jak widzicie, wystarczy, że poświecę na te rośliny białe i one po prostu się chowają.
O, tutaj jest jeden z tych stworków, wystarczy, że sobie opłynę tutaj to miejsce. Poświecę na niego, on robi wtedy takie duże oczy, jak pięć złotych, i biorę go ze sobą, płynie za mną po prostu. Widzicie, atmosfera jest tutaj fantastyczna, gra jest taka minimalistyczna, co bardzo mnie urzekło. Mam nadzieję, że twórca już niedługo doda kolejne rozdziały, bo gra ma potencjał. Choćby była na zaledwie godzinę czy dwie, to mam nadzieję, że będzie to bardzo ciekawe doświadczenie dla mnie. Chodź mały za mną i przepłyniemy sobie tam do góry. Tam jest takie miejsce, tak jak to koło, o którym wcześniej wspominałem, gdzie nasz mały potworek będzie musiał mi pomóc. Tutaj jest to miejsce i wystarczy, że ja sobie przepłynę na lewą stronę i dzięki temu on znajdzie się tutaj przy mnie. Niżej, niżej, niżej. Mały. Dobra, gotowe. Dzięki temu tutaj otworzyło się przejście i ja mogę sobie płynąć dalej w lewą stronę. Jak widzicie, zmienia się muzyka. Tu są takie stworki, które mnie witają swoim niesamowicie wielkim uśmiechem. Jakieś dziwne elementy tła, jakieś bizony czy bawoły, coś takiego. No i otwarty teren, otwarta woda szeroka. I dalej te stworki zielone, które będą towarzyszyć pewnie przez całą grę. Zabieram je ze sobą, ponieważ tutaj jest jeszcze jedna zagadka, do której będę musiał je wykorzystać. A wydaje mi się, że chyba będą potrzebne aż trzy. Płyniesz za mną? Oczywiście, że płynie. Wierny piesek. Tutaj jest ta jedna z zagadek. Muszę, muszę go wprowadzić w ten kanał, bo tutaj jest woda, która tak szybko płynie. On sobie w tym zostanie, a ja będę mógł iść dalej. Chodź tutaj. I płyniemy razem. No, pięknie. Dzięki temu otworzyło się tutaj przejście. Te stwory jakieś czarne z głębin upadły na ziemię i nie będą mi już przeszkadzać. No teraz sobie będę musiał tutaj oświetlić trochę drogę. Jedno światełko i mogę sobie płynąć na prawą stronę. Tutaj kolejne. I mam takie miejsce, gdzie są trzy te zielone stworki. Muszę je zabrać ze sobą.
I jak one pięknie świecą na zielono. Taka łuna się tworzy. Bardzo ładnie to wygląda. Najciekawsze jest to, że twórca gry pracuje przy niej sam. Jeszcze tylko kilku znajomych robi mu do tego muzykę. Jest to dla mnie fascynujące. Sam w sumie chyba nie potrafiłbym nigdy za- zaprogramować niczego więcej oprócz Hello World. A tutaj gra stworzona w pojedynkę. Chodźcie maluchy. Tutaj i tutaj. No i tutaj. Ostatnie miejsce? Czy jeszcze jedno? Jeszcze jeden stworek będzie mi potrzebny. No ten oczy jak pięć złotych, chodź tu. Znajdę go sobie chyba tutaj z lewej strony u góry. Jakieś roślinki. No i pięknie, stworek do mnie aż sam chce przypłynąć. Płyń, płyń tutaj do mnie. To był pierwszy rozdział gry Luminesca. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Ja jestem urzeczony tą grą. Czekam na kolejne rozdziały. Mam nadzieję, że już niedługo będę mógł w nie zagrać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć.